Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii fnaf. Dzisiaj przechodzimy noc trzecią.
Siema.
Mam nadzieję, że zostawicie lajka, jeśli wam się spodoba, i subika, żeby, żeby mnie to motywowało jakoś, chociaż nie wiem, czy mnie to motywuje, jak nagrywam dla fanu i nie, pat nie patrząc na wyświetlenia nawet. W ogóle jak patrzyłem, to jeden mój film, wiesz, ile zdobył wyświetleń?
Ile?
dziewięćdziesiąt osiem wyświetleń. Z serii Halloween dosłownie. I cztery lajki miał, jeśli dobrze pamiętam.
Najlepszy film zdobył tysiąc ile.
A, wiesz, ja mam tylko dziesięć subskrypcji, a ty masz siedemdziesiąt chyba.
No, wiem.
Dobrze, idziemy. Dobrze, że dzisiaj się ci, cię nic nad... Ci... Jezu! Dobrze, że dzisiaj nad tobą jakiejś kontroli nic nie przejęło.
Jestem ready.
O właśnie, ta lampa się zapala w tej grze. O, o, już, już zgasła. Dobra, już siadam.
Chodź szybko, bo już zaraz będą schodzić. No, już marionetka prawie zginęła.
To wiesz co, ja też ci będę pomagał kręcić. No nic się na razie ciekawego nie dzieje i ciągle zapominam o tym, że trzeba spację tu klikać.
Nie musisz.
W sensie no.
Pewno nic ciekawego? Bo już przyszli.
Co nic. Serio? Już gdzieś są?
No, nie słyszysz muzyczki?
No ale to, to nie znaczy chyba, że gdzieś są.
To znaczy.
No, nie wiem, to jest sam dźwięk ambientowy jak dla mnie.
Zazwyczaj przynajmniej.
Ja, mi tak kolega tłumaczył.
Mhm.
Po tej nocy chyba na razie kończymy nagrywanie, co nie?
Mhm. W E T S-a może zagramy.
Może. Oho, zniszczony Bonnie idzie. Na niego jak się działało? Jak się ten przed nim chroniło.
No, tak samo maska. Maska.
Dobra. Dobra, to na kręcie będę ci mówił, kiedy on tu przyjdzie. O, coś za nim jeszcze idzie tam z białymi oczami tym razem.
To był Bonnie. To był kolejny Bonnie.
O, drugi Bonnie. Zebranie Bonnie normalnie.
Teraz Chica. Teraz Chica.
Jeszcze Springtrapa brakuje tutaj.
No. Szczerze, jeszcze nigdy nie grałem w FNAFa trójkę.
Jak to nie? Serio nie grałeś nigdy w trójkę?
No tylko weszłem na tą pierwszą noc, ale w pierwszej nawet Springtrapa nie ma. A Wither Chica.
No nie. Nie wiem, po co jest ta pierwsza noc w tak, wtedy akurat.
Ej, Wither Chica do mnie idzie?
Ale nie wiem, jak ty mogłeś nie grać. Ja grałem na telefonie wszystkie noce. W sensie od FNAFa jeden do cztery. Piątki nie, nie chciałem, bo była za trudna, a szóstki nie lubiłem jakoś. Też nie rozumiałem jej sensu. W sensie no. Nie rozumiałem po prostu, jak się tam gra.
Ja w czwórkę. Ja w czwórkę grałem i dosłownie się bałem trochę, bo, bo ja...
O, Freddy, Freddy. I na niego też maska, tak?
No tak. Na wszystkich maska.
Czyli na wszystkich poza Foxym maska.
Maska.
<laughs> Co to jest za gra w ogóle? Tylko maskę trzeba klikać.
Ale w, pra w prawdziwym FNAFie dwójce to nie tylko maska działa.
Maska nie wszędzie działa.
No na Foxy nie działa, a na czym jeszcze wtedy?
Nie wiem, bo my, na tym Freddym Withered chyba też nie działa i na zwykłym.
Nie no, na zwykłego działa. Jestem tego w stu procentach pewien.
A na Withered chyba nie.
Niby co działa wtedy na... Co? Jedna bateria już? No weźcie szybciej tu przychodźcie te Witredy.
No.
Modlę się.
No nie.
Ej, w sumie, jeśli byśmy założyli maski, to reszta animatroników wtedy nas nie będzie chyba atakować. Jak zejdziemy z fotela, założymy maski, to chyba nas nie zjumpscarują. Czy zjumpscarują?
Jumpscarują.
Hmm. No nie.
O, fuck.
Foxy. Na niego trzeba dużo zmarnować.
O, ej, Chica. O, zginąłem.
Ja też zaraz zginę, bo Foxy'ego nie przegoniłem.
Za późno.
Foxy gdzieś poszedł. Dobra, jednak nie żyje już Foxy. Ej, to będziesz mi chyba pomagać, co nie? Bo i tak zaraz zginę. Jest trzecia A M dopiero.
Mhm.
No co ten Freddy tak przyciąga?
Ej, no i
Jeszcze muszę tę y, marionetkę nakręcać.
wiem, ja nakręcam.
Nie możesz nakręcać chyba, nie? Czy możesz? O kurde!
O nie.
Golden Freddy, na niego też była maska, to pamiętam.
Golden. Hello. Hello. Znikł.
Nie no.
Jak teraz wejdzie do nas Balloon Boy, to gra skończona. Mamy jeden procent.
Oho.
Uważaj, lewo.
Maskę mam. Ty jednak ty tu siedzisz, widzę twoją myszkę.
No. A co ty myślałeś?
Czyli możesz mi jednak pomóc, dobra. Freddy.
Ale o co ci chodzi?
Czyli możesz jednak widzieć, jak ten coś będzie szło.
Ale ja żyję normalnie.
Że, mówię, że cię zjumpscarował.
Nie, już myślałem, że mnie zjumpscarował.
Ha, dobra.
No bo ja założyłem trzy sekundy po tym, jak Chica weszła.
Do... A ja wszystkie światła zacząłem odpalać, jakbym był tutaj samemu. <laughs> Czemu to w ogóle się tyle jeszcze trzyma ta bateria? W sensie fajnie, ale dziwnie trochę się z tym czuję, że zaraz nagle się skończy, a będzie najlepszy moment życia mojego. Ja myślałem, że muszę wszystko sam robić, bo dostaję jumpscare'a, więc zacząłem kręcić, wszystkie światła obczajać i...
Mhm.
Tak śmiesznie trochę. Oho, Bonnie idzie, bo widzę czerwone oczy.
O, Bonnie.
Też będę ci pomagał akurat nakręcać to.
No właśnie, jak ja odpalam kamery, to już widzę, że ty nakręcasz ciągle.
No bo ja już się przyzwyczaiłem, że ty nie żyjesz. <laughs>
Mhm. Super.
Dobra.
A jest piąty.
No właśnie, coś, coś dobrze nam idzie, w sensie ten latarka jakoś tak lepiej cię trzyma. Może jak używamy na kamery, to się nie zużywa wtedy. Wiesz?
Bo ja teraz zacząłem mniej zużywać y, tego, tej latarki. Bo ja tak ciągle spamiłem. Bo się bałem trochę.
Ja czasami użyję, ale nie, że często, bo i tak to widać, jak wchodzą do tego, więc no.
Słychać.
No. I zresztą miga ekran, więc wiadomo kiedy.
Mm.
Tylko na Balloon Boya muszę uważać głównie.
Mhm.
Dobra, jest nakręcony ładnie.
Ej, może to wygramy.
Jakim cudem?
O, wygrali.
Tyle od trzeciej my się trzymaliśmy z jednym tym. Co jest?
No.
Oho, balon śmieci już był w wencie. Tej nocy tutaj nie przyszedł ani razu chyba do nas.
O nie, Chica była w wencie. Bo zobacz.
O, dobra. Nie zauważyłem jej nawet. Mangle też do nas nie przyszła chyba ani razu.
Ja właśnie zauważyłem.
Foxy raz.
No nie.
Albo dwa.
Withered Chica przyszła do nas tylko.
Czekaj, to była noc trzecia teraz, tak?
Tak.
To w takim razie, widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Subik i like nie zaszkodzi. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i pa pa.